Czy drugie miejsce w rankingu WTA to porażka Igi Świątek? Czy Wim Fissette będzie miał wystarczająco dużo do powiedzenia w teamie Igi Świątek? I jak myślicie, jak poradzi sobie Iga Świątek w zbliżającym się Billie Jean King Cup? Najnowszy ranking WTA opublikowany i już widzimy, Aryna Sabalenka jest na pierwszym miejscu, druga jest Iga Świątek. Różnica między Polką a Białorusinką wynosi 1046 punktów. To oznacza z kolei, że powrót na szczyt, na pierwsze miejsce w rankingu WTA może być dla Igi Świątek bardzo trudny. Między innymi dlatego, że nie wszystko zależy od niej. Iga Świątek musi wygrać WTA Finals, musi bez przeszkód, bez żadnej porażki przejść przez ten turniej, natomiast Aryna Sabalenka musi popełnić błędy i wtedy Iga Świątek ma szansę na powrót na miejsce numer 1. To może się zdarzyć, ale wcale nie musi. Czy to jest porażka Igi Świątek? Absolutnie nie. Już raz się zdarzyło, że Aryna Sabalenka przez kilka tygodni wyprzedzała Igę Świątek i mogła cieszyć się z pierwszego miejsca w rankingu WTA. No ale powiedzmy sobie szczerze, te panie lubią ze sobą rywalizować, a my kibice lubimy takie rywalizacje. Tak czy inaczej mamy do czynienia z dwiema naprawdę świetnymi tenisistkami. Pojedynek między nimi jest niezwykle emocjonujący. No oczywiście serce podpowiada, że Iga Świątek jest najlepszą tenisistką na świecie. Rozum jednak mówi, że czas na pewną transformację, przemianę, jeżeli chodzi o samą grę Igi Świątek. Pojawienie się Wima Fissette'a właśnie ma być takim nowym rozdaniem, wytyczeniem nowego szlaku dla Igi Świątek. Polka przede wszystkim chce wygrywać szlemy i po to zatrudniła nowego trenera. Ten ma jej pomóc m.in. w wygrywaniu w Wimbledonie i na US Open. WTA Finals tak naprawdę będzie tylko testem, będzie taką przeprawą, jak oni się ze sobą dogadują. I będzie również testem na to, czy Iga Świątek będzie słuchać nowego trenera, bo widzieliśmy to w przeszłości, że już pod koniec współpracy z Tomaszem Wiktorowskim Iga Świątek robiła swoje, Tomasz Wiktorowski mówił swoje. Tutaj będziemy bardzo bacznie pewnie obserwować i wszyscy będą spoglądać na tą relację, na te spojrzenia, na tę wymianę zdań między Igą Świątek a Wimem Fissettem. Na pewno przychodzi szkoleniowiec, który nie pozwoli sobie dmuchać w kaszę. Na pewno jest to szkoleniowiec, który nie będzie przymykał oczu na to, że trenerka przygotowania mentalnego będzie mu się wcinać w pracę i będzie sugerować pewne rozwiązania, które na przykład jemu do końca nie będą leżeć. Jeżeli tak się stanie i okaże się, że Wim Fissette ma niewiele do powiedzenia albo jego zdanie nie jest ostateczne i wszystko wymaga jeszcze konsultacji, rozważań, i rozciąga się to w czasie, może się okazać, że współpraca między Belgiem a Polką zakończy się tak samo szybko, jak się rozpoczęła. Oby oczywiście tak się nie stało, natomiast no, trzeba przyznać, że każdy będzie chciał tutaj zaznaczyć swoje terytorium, swój obszar działania, a jednocześnie mają świadomość, że to Iga Świątek jest ich szefem i to ona ich zatrudnia i to ona w każdej chwili również może ich zwolnić. Pytanie tylko, czy będą odpowiednie osoby, które zaznaczą Idze Świątek, którędy ona powinna iść, i pytanie, czy sama również Iga jest na tyle czujna, żeby zobaczyć, czy coś zmierza w dobrą, czy w złą stronę. Przede wszystkim pewnie będzie obserwować to, jak się czuje na korcie, jak rośnie lub maleje jej pewność siebie, ale znając Igę Świątek i to, jak wielką drogę pokonała, to myślę, że sobie z tym spokojnie poradzi. Dla Igi Świątek też bardzo ważny turniej, jakim jest Billie Jean King Cup, bo przede wszystkim będzie grać z orzełkiem na piersi, będzie grać w barwach biało-czerwonych, będzie grać dla reprezentacji i będzie grać po prostu dla nas, kibiców z Polski. I to będzie na pewno ważne święto, ale to również będzie przeprawa. Tutaj na sukces pracuje już cała drużyna. Myślę, że to też jest taki gest i podziękowanie dla Dawida Celta za ten okres przejściowy, kiedy Iga żegnała się z jednym trenerem, były poszukiwania i zatrudnianie nowego. To na pewno będzie wielkie święto tenisa i wielkie święto sportu. 2 miesiące przerwy od gry w turniejach to jest duża przerwa i powrót wcale nie musi być taki prosty. Pozostaje więc tylko i wyłącznie trzymać kciuki za to, że ten team jednak się nie rozpadnie, że się dogada i chociaż w tym WTA Finals nie spodziewam się jakichś wielkich sukcesów, nie spodziewam się jakiegoś niesamowitego wyniku, to przynajmniej będziemy widzieć, czy to idzie w dobrą stronę, czy Iga Świątek stosuje się do zaleceń trenera, bo jednocześnie trzeba pamiętać, że no, to będzie wpływało całkowicie również na pewną zmianę stylu gry samej zawodniczki. Jedno zagranie, do którego już zdążyły się przyzwyczaić zawodniczki, już nie wystarcza. Trzeba się jak zbudować na nowo. I pytanie, czy Wim Fissette właśnie będzie tym bobem budowniczym, który z Igą Świątek postawi nową maszynę z Raszyna. A wy co o tym sądzicie?